Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak rozebrać, dostać się do rozrusznika Renault Clio 1.5, to jest 2009 rok, trójka. Więc rozrusznik mamy w tym miejscu. O, tu go widać, tu dosłownie. Ja zdemontuję sobie te rury. Tak, pierwsze co to tutaj ta rura do zdemontowania jest ta duża. Obudowa silnika, akumulator wyciągnąłem, żeby się po prostu podładował, ale najważniejsze to jest odkręcić plus. No i demontujemy sobie te rury, które nam tutaj będą przeszkadzać, żeby się po prostu spokojnie do niego dostać tutaj. Ja już zdemontowałem tak, tego węża tutaj, tego węża, który szedł o tutaj. Troszeczkę płynu wyleciało, o i tego mam tutaj zabezpieczonego. Troszeczkę płynu wyleciało, ale słuchajcie, wiadomo, można tego nie robić w ogóle, nie demontować tego, ale zobaczcie teraz, jaki mam dostęp tutaj do rozrusznika. Jest on po prostu na wierzchu, więc w tym momencie mam bardzo dobry dostęp. Mogę sobie go odkręcić, sprawdzić tak jak trzeba. I po prostu jest wszystko na wierzchu, więc troszeczkę rozebrania, ale mamy dostęp do wszystkiego. Słuchajcie, jak odkręcicie tak, tutaj sterowanie plus do tego, raczej no, plus dodatkowy tutaj, to macie pierwszą śrubę, macie tu w tym miejscu, o ją będzie widać tutaj, o tak. Druga jest spod spodu, to jest klucz 13, widoczna ona jest dokładnie tam, więc spod spodu się trzeba położyć i odkręcić. Rozrusznik jest na dwie śruby, więc spokojnie, o, tak jak widzicie teraz wychodzi mi i mam do niego pełen dostęp tutaj od góry. Musimy uważać, bo jest chłodnica, żebyśmy jej nie dźgnęli. Dobra, muszę, że tak powiem, dwoma rękami to zrobić, bo nie chciałbym nic tutaj uszkodzić. Mamy już rozrusznik na stole i teraz tak, jak chcemy go sprawdzić, jak chodzi. Minus tutaj z akumulatora bezpośrednio możemy sobie podłączyć. Minus mamy tutaj, obojętnie gdzieś na obudowie. Plus to jest tutaj taki najbardziej wystający element, tutaj gdzie się śruba trzyma, ten gwint. I tutaj mamy tak jakby to sterowanie. Musimy sobie podać tutaj plusa, gdzie idzie to ze stacyjki w naszych samochodach i wtedy widzimy, co się dzieje. O, widzicie, jak działa? W moim przypadku, tak jak tu widać, tu, może nie widać do końca, Bendix po prostu nie wybija go, nie wyrzuca go, czyli po prostu, no co tu będę ukrywał, nadaje się po prostu do regeneracji, czyli rozbieramy go tutaj i regenerujemy go, żeby po prostu Bendix był wybijany tutaj podczas pracy. Mam nadzieję, że się uda. Ok, dostałem się do środka rozrusznika, troszeczkę rozbieranie jest, ale w miarę proste, bo to są tylko śruby typu na krzyżaka, śrubokręt i patrzcie co tu, jak to wygląda. To wszystko pracuje na sucho. Smar był może lata temu. No i jak ten Bendix ma odbijać? No nie ma prawa odbijać, wszystko jest suche, wszystkie zębatki, o tak jak tu widać, one są suche, pracują po prostu na sucho. I to nie ma możliwości, żeby to pracowało, odbijało i działało normalnie, więc po prostu on się kręcić się kręcił, ale nic poza tym nie miał tyle siły, żeby go wypchać, o, ponieważ to wszystko ciężko chodzi. Spróbujemy go nasmarować.